Nauczyłem się, że kobieta jest tajemnicą, wyciąga mnie z wielu problemów.
Gets me out of a lot of problems. I mean, a wonderful mystery.
Mam na myśli cudowną tajemnicę.
As I said, I've never been a woman hater, but I just recognize I'm dealing with something I don't totally.
Jak już mówiłem, nigdy nie nienawidziłem kobiet. Po prostu zdaję sobie sprawę, że mam do czynienia z czymś, czego w pełni nie rozumiem.
Now, what was the role of woman?
Jaka była rola kobiety?
Now we're coming to the basics.
Teraz dochodzimy do podstaw, do czego została stworzona kobieta i kim miała być.
What was she created to do and to be?
Tak, jednym słowem, pomocnikiem, nie?
In one word, a helper. And that is the key to understanding fulfillment in a woman's life.
To jest klucz do zrozumienia spełnienia w życiu kobiety.
A woman's nature is to be a helper.
Naturą kobiety jest bycie pomocnikiem. I teraz w naszym współczesnym myśleniu to jest uprzedzenie.
Now, in our contemporary thinking, that's prejudice.
Proszę bardzo, oni nas poniżają. Mamy być pomocnikami.
There you are, they're putting us down.
Pozwól, że wskażę ci coś, co będzie dla ciebie zachęcające.
We are to be helpers. Let me point out something to you that will encourage you.
W Ewangelii Jana, rozdział 16, wers 7, Jezus odniósł się do Ducha Świętego i nazwał go pomocnikiem, więc wy kobiety macie ten sam tytuł, co Duch Święty.
John 16, verse 7, Jesus referred to the Holy Spirit and he called him the Helper. So you women have got the same title as the Holy Spirit.
Czy myślisz, że Duch Święty czuje się gorszy od Ojca i Syna, ponieważ jest pomocnikiem?
Do you think the Holy Spirit feels inferior to the Father because he's the helper?
Czy uważasz, że Jezus czuje się gorszy od Ojca, ponieważ jest Synem?
Do you think that Jesus feels inferior to the Father because he's the Son?
Bóg mówił o Jezusie podczas Jego ziemskiej służby i powiedział: oto mój sługa, w którym mam upodobanie.
God spoke about Jesus in his earthly ministry and said, "Behold my servant in whom I delight." Do you think that Jesus is inferior to the Father because he's...
Czy myślisz, że Jezus jest gorszy od Ojca, ponieważ jest sługą?
You see, we've got this totally wrong mindset, which is the root of many of our problems, that it's inferior to be a servant.
Widzisz, mamy całkowicie błędne myślenie, które jest źródłem wielu naszych problemów, że bycie sługą jest gorsze.
That's not true.
To nieprawda.
It's not.
Nie jest.
Jesus is the servant of the Father.
Jezus jest sługą Ojca. Duch Święty jest sługą Ojca i Jezusa.
The Holy Spirit is the servant of the Father and the Son. What matters is to find your particular place and fill it.
Ważne jest, aby znaleźć swoje szczególne miejsce i wypełnić je. Nie kłóć się z Bogiem.
And don't argue with God.
On cię stworzył niezależnie od tego, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, czy jesteś czarny, czy biały, czy jakiegokolwiek innego koloru.
He made you that way, whether male or female, whether black or white or any other color.
Tak właśnie będzie, więc równie dobrze możesz wykorzystać to jak najlepiej.
And that's the way you're going to So you might as well learn to make the best of it.
Nie walcz z tym, nie kłóć się o to.
Not fight it, not argue about it.
Mam drogiego przyjaciela, brata w Panu, który urodził się jako muzułmanin w Algierii.
I have a dear friend, a brother in the Lord, who was born a Muslim
Miał dramatyczne, osobiste spotkanie z Jezusem i stał się oddanym wierzącym w Jezusa.
in Algeria, had a dramatic personal encounter with Jesus, and has become a committed believer in Jesus.
Z powodu swojego muzułmańskiego pochodzenia zaczął kłócić się z Bogiem o sposób, w jaki Bóg wybrał Żydów i przywileje, które wydawały się być przyznane narodowi żydowskiemu i dlaczego oni powinni, i dlaczego oni powinni, i dlaczego oni powinni.
<clears throat> Well, because of his Muslim background, he began to argue with God about the way God had chosen the Jews and the privileges that appeared to be granted to the Jewish people, and why should they, and why should they, and why should they?
W końcu Bóg przemówił do niego i powiedział: Ali, to nie jest oczywiście jego imię, twój problem nie jest z Żydami, jest ze mną.
And eventually God spoke to him and said, Ali, that isn't his name, but Ali, your problem is not with the Jews. And I say to you ladies, your problem is not with men.
I mówię wam, drogie panie, wasz problem nie leży w mężczyznach, ale w Bogu, a On się nie zmienia.
And he's not going to change.
He's sovereign. You can argue with him, plead with him, get angry with him.
Jest suwerenny i możesz się z nim kłócić, błagać go, złościć się na niego, ale on się nie zmieni.
He is not going to change. Thank God, because he's perfect.
Dzięki Bogu, bo on jest doskonały.
All right, now,
To, co teraz widzimy, jest wynikiem upadku.
what we're seeing now is the result of the fall.
Pamiętaj, że nie wiemy dokładnie, jak wyglądałoby życie, gdyby człowiek nie upadł.
Bear in mind, we don't know exactly what life would have been like if man had never fallen.
Ale my, jak już powiedziałem, żyjemy w upadłym świecie.
But we, as I said, live in a fallen world.
To cudowne, że Chrystus odkupił nas od przekleństwa, które spadło na nas przez złamanie prawa mojżeszowego.
Now, it's a wonderful thing that Christ has redeemed us from the curse that came upon us through the breaking of the law of Moses.
Chcę tylko to przeczytać.
I just want to read that.
To jeden z moich ulubionych fragmentów Pisma Świętego.
It's one of my favorite scriptures. I've preached on it countless times. Galatians chapter 3 and verse 13.
Głosiłem o nim niezliczoną ilość razy. List do Galacjan 3:13.
Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us.
Chrystus wykupił nas od przekleństwa zakonu, stawszy się za nas przekleństwem.
Verse 13.
Tak więc Chrystus wykupił nas od przekleństwa prawa, czyli złamania prawa mojżeszowego.
So Christ has redeemed us from the curse of the law. That is, the breaking of the law of Moses. And if you want to know what that curse is like, you can look at the last 54 verses of Deuteronomy 28, which lists countless curses of every kind that come from breaking the law.
Jeśli chcesz wiedzieć, jak wygląda to przekleństwo, możesz spojrzeć na ostatnie 54 wersety Księgi Powtórzonego Prawa 28, który wymienia niezliczone przekleństwa wszelkiego rodzaju, które wynikają z łamania prawa.
Thank God, on the cross, Jesus was made a curse that we might be delivered from every one of those curses.
Dzięki Bogu na krzyżu Jezus stał się przekleństwem, abyśmy mogli zostać uwolnieni od każdego z tych przekleństw.
But we are not yet delivered from the curse that came through the fall.
Jednak nie jesteśmy jeszcze uwolnieni od przekleństwa, które przyszło przez upadek.
That is still in force. Let's look at for a moment at what the curse of the fall was.
Ono wciąż obowiązuje.
And you'll see it's very much in force.
Przyjrzyjmy się przez chwilę, czym było przekleństwo upadku, a zobaczysz, że jest ono nadal w mocy.
Genesis chapter 3,
Księga Rodzaju 3, 4, 16. To mówi Bóg do niewiasty i rzekł: bardzo pomnożę twoje cierpienia i twoje poczęcie, w bólu będziesz rodzić dzieci.
beginning at verse 16, this is God speaking. To the woman he said, I will greatly multiply your sorrow and your conception. In pain you shall bring forth children.
Wiem, że istnieje wiele teorii na temat bezbolesnego porodu, ale większość z was, panie, wie, że po prostu nie działają i nie będą działać, ponieważ Pan powiedział, że będzie to bolesne.
Well, I know there are a lot of theories about painless childbirth, but most of you ladies here know they just don't work. And they won't work because the Lord said it will be painful.
Będzie bolesne, dopóki ta klątwa nie zostanie zdjęta.
It will be painful until that curse is lifted. It is not yet lifted.
Jeszcze nie została zdjęta.
Then he went on to say to Adam, cursed is the ground for your sake.
Następnie powiedział do Adama: przeklęta jest ziemia ze względu na ciebie, w trudzie będziesz z niej jadł przez wszystkie dni swego życia.
In toil you shall eat it all the days of your life, both thorns and thistles. It shall bring forth to you. As long as you see thorns and thistles around, you know that that curse has not yet been revoked.
Ciernie i osty rodzić będzie dla ciebie. Tak długo jak widzisz wokół siebie ciernie i osty, wiesz, że to przekleństwo nie zostało jeszcze odwołane.
It will be, but not yet. So, we are talking now about God's order in a creation that is under a curse, as I say.
Będzie, ale jeszcze nie teraz. Mówimy więc teraz o Bożym porządku w stworzeniu, które jest pod przekleństwem.
We don't know exactly what the relationship would have been between man and woman before the fall.
Jak już powiedziałem, nie wiemy dokładnie, jaka byłaby relacja między mężczyzną a kobietą przed upadkiem.
I mean, there's no, as far as I know, there's no way of finding out.
O ile wiem, nie ma sposobu, aby się tego dowiedzieć.
What we do know is what the relationship is to be after the fall.
Wiemy tylko, jaka ma być relacja po upadku.
And it's stated in Genesis 3:16.
Jest to określone w Księdze Rodzaju 3, 4, 16.
I'll quote it again. I will greatly multiply your sorrow and your conception.
Zacytuję to jeszcze raz. Bardzo pomnożę twój smutek i twoje poczęcie.
In pain you shall bring forth children.
W bólu będziesz rodzić dzieci.
Your desire shall Shall be to your husband, and he shall rule over you.
Twoje pragnienie będzie skierowane do twojego męża, a on będzie nad tobą panował.
We've already commented on the fact that childbirth
Skomentowaliśmy już fakt, że narodziny dziecka są bolesne.
then says, your desire shall be for your husband.
Następnie jest napisane, twoim pragnieniem będzie twój mąż.
Now, my personal thinking is that's not so much a sexual desire as the expression of a desire in every woman, not always fulfilled, to bear children.
Teraz moje osobiste przemyślenia to nie tyle pożądanie seksualne, co wyrażenie pożądania w każdej kobiecie, nie zawsze spełnione, by rodzić dzieci. Ludzie mogą zamienić seks na homoseksualność,
And people can switch sex to homosexuality, but no one has yet devised a way by which a woman can have a baby without a man being involved.
ale nikt jeszcze nie wymyślił sposobu, w jaki kobieta może mieć dziecko bez udziału mężczyzny. Tak? Więc to podstawowe pragnienie kobiety powoduje, że zawsze jest zależna od mężczyzny.
So that basic desire of woman causes her always to be dependent on man. Now, I don't believe it's ever going to change.
Nie wierzę, że kiedykolwiek się zmieni.
And then he says, this is the crucial verse which makes some people so angry.
Następnie mówi, i to jest kluczowy werset,
He, the husband, shall rule over you, the wife.
który tak bardzo złości niektórych ludzi, i on, mąż, będzie panował nad tobą żoną.
Now, I want to say a little bit from my knowledge of Hebrew, which is not perfect.
Teraz chcę powiedzieć trochę z mojej znajomości hebrajskiego, która nie jest doskonała, ale jest pomocna.
The preposition over doesn't correspond to what's in the Hebrew. <coughs> Over suggests, in a way, suppression, domination,
Przyimek nad nie odpowiada temu, co jest w języku hebrajskim. W pewnym sensie sugeruje tłumienie, dominację, przynajmniej dla niektórych ludzi, ale hebrajski przyimek ma tylko jedną sylabę, jest tłumaczony w lub, z lub, przez lub wiele różnych rzeczy.
at least to some people's minds. The Hebrew preposition is just one syllable, be. It's translated in or with or by or many different things. It's one of the most fluid prepositions in Hebrew.
Jest to jeden z najbardziej płynnych przyimków w języku hebrajskim i tak naprawdę nie wyraża tego, co jest rozumiane w języku angielskim przez słowo nad.
And it does not really express what is understood in English by the word over. It's interesting that the word that's translated rule, the verb, gives us the Hebrew noun for governor.
Interesujące jest to, że słowo przetłumaczone jako czasownik rządzić daje nam hebrajski rzeczownik oznaczający rząd. I co ciekawe, we współczesnym języku hebrajskim słowo oznaczające premiera to szef rządu.
And, interestingly, in modern Hebrew, the word for the prime minister is the head of the government, Rosh HaMemshala.
Tak więc idea rządzenia jest w znacznym stopniu związana z przywództwem.
So this idea of rule is directly connected with the idea of headship.
Możesz przetłumaczyć, on będzie twoim namiestnikiem, on będzie twoim władcą, on będzie twoją głową, będzie twoim obrońcą.
And you could translate, he shall be your governor, he shall be your ruler, he shall be your head, he shall be your protector.
Widzisz, ma to zupełnie inną sugestię niż sposób brzmienia dla większości uszu w języku angielskim. I faktycznie dam ci moją opinię, kobiety potrzebują obrońców.
See, it's got a very different suggestion from the way it sounds to most ears in English. And actually, I'll give you my opinion, women need protectors.
A te, które myślą, że nie, są tymi, które najbardziej tego potrzebują.
And the ones that think they don't are the ones that need it.
Powiem ci, że mam dziś taki obraz z własnego doświadczenia straszliwej kruchości ludzkiego życia.
I tell you, I have such a picture today, out of my own experience, of the terrible frailty of human life. I want all the protection I can get.
Chcę wszelkiej ochrony, jaką mogę uzyskać.
And I want all the protection that I can give my wife.
Chcę wszelkiej ochrony, jaką mogę dać mojej żonie.
I don't always do it as well as I should, but I'm trying.
Nie zawsze robię to tak dobrze, jak powinienem, ale staram się.
Dear ladies, you need protection. The truth of the matter is, it may not flatter you.
Drogie panie, potrzebujecie ochrony. Prawda jest taka, że może wam to nie schlebiać, ale potrzebujecie ochrony.
We all need protection.
Wszyscy potrzebujemy ochrony.
I need protection. Protection.